Pięknie. Trochę po siódmej, w sumie pewnie już bliżej w pół do ósmej. Już jestem na trasie Velo. Mam z trzydzieści kilometrów zrobionych. Zimno jest jak smok, ale ale jest sucho, słońce wschodzi i jest bardzo ładnie. Nie wiem, czy je widać, czy ich nie widać. Ale sarenki, kuźwa, ile sarenków. To jest jakieś czterysta kilo pasztetu. Proszę. Dzień dobry. Co robicie?
Gdybym tak przeciwstawić się bał, to bym z miejsca nie ruszył i stał i oskarżał niebo i ziemię za to, że ciemno i są kamienie. Nie ma co się oburzać na burzę, tańczę w burzy, to w mojej naturze i w deszczu fale wznoszę i na niej płynę i się unoszę.
Wisła płynie, a my jedziemy dalej. I prosimy gołębia.
Przeciwności i trudności wzmogą ogień mej żarliwości.
Fajna ta trasa Velo.
Słyszę wyraźnie zew, dla niego łzy, poty i krew. Kto mi odbiera, kto mi to pali, tylko mój ogień bardziej rozpali.
Jak myślicie, czy, czy to jest trasa Velo?
Dosyć mam uległości, nikt nie odbierze mojej wolności, więc się nie boję, w miejscu nie stoję, idę w nieznane, a więc idę po swoje.
Bo mam wrażenie, że coś popitoliłem trochę. Jest ładnie, tylko tempo trochę spadło. I tak mi się wydaje, że tam dwa kilometry dalej taka droga jest.
Jeśli walczę, to będę obity, jeśli walczę, to będę i zbity.
Tam tędy powinienem jechać.
Upadek nie jest klęską, bo póki wstaję, jestem zwycięzcą.
No ale to przynajmniej
W końcu burza ze słońcem przegrywa i na niebie kolory odkrywa. W świetle czarna żmija, co tylko syczy, w kłębek się zwija.
takie czasy się karmię kota tostem i serem.
Przeciwności i trudności wzmogą ogień mej żarliwości.
Ale je.
Słyszę wyraźnie zew, dla niego łzy, poty i krew.
osiemdziesiąt pięć.
Kto mi odbiera, kto mi to pali, tylko mój ogień bardziej rozpali.
Trochę tutaj drzew na mało są.
Dosyć mam uległości, nikt nie odbierze mojej wolności, więc się nie boję, w miejscu nie stoję, idę w nieznane, a więc idę po swoje.
Przekraczanie Wisły, odcinek drugi dzisiaj. Właśnie mi się włączyła Pocahontas w słuchawkach. I mądry jesteś tak, że aż słów podziwu brak. Więc powiedz mi, dlaczego tak mało wiesz? Mało wiesz. La, la. Ładnie, nie?
Ku lepszemu, ku wolności nie mam żadnych wątpliwości. Przeciwności i trudności, burze, deszcze i ciemności, i przykrości, i podłości, tylko z nogą w ogień mej rośnie.
Zrobiło się bardzo lutowo. Pada śnieg z deszczem. Zrobiło się zimno. Ale zobaczcie, ładnie. Pora na substytut energetyczny. Snickersik. Peanut butter. Wiele lepiej się nie da. Mmm. O, petarda. I kawusia. Tak trzeba żyć. Zbliżam się do stu dziesięciu kilometrów i już zrypany jestem strasznie, bo ostatnie trzydzieści kilometrów jest ciągle pod wiatr i tak zimno. Nie wiem, czy cokolwiek tu widać, ale jest godzina dwudziesta z lekkim okładem. Zimny jak smok. Ostatnie trzydzieści kilometrów to już tak jadę na słowo honoru, ale, ale za kilometr będę w domu i dwieście kilometrów pyknęło, więc jest taka cicha radość. Dzięki za pomoc. Na razie.